Serdecznie zapraszamy na trzecie warsztaty Gospel w Elblągu, które odbędą się 21 i 22 września oraz na koncert finałowy po drugim dniu warsztatów. Warsztaty poprowadzi grupa Regeneration, której liderem jest Brian Fentress, kojarzony przez wiele osób z poprzednich warsztatów.
Tym, co wyróżnia gospel od pozostałych nurtów muzyki chrześcijańskiej, to przede wszystkim jej pozytywny wymiar. Jest bardzo żywa i dynamiczna. Nierzadko towarzyszy jej taniec i mnóstwo dobrych emocji.